Te peszle to jest po prostu jedna wielka udręka. Bartek tutaj zrobił jednak otwór, żebyśmy nie musieli z przewodami z dużej łazienki i z pralni iść korytarzem. Będzie tędy znacznie bliżej. Więc przerzucone są gniazdka. Światło jest już przerzucone tutaj i teraz będziemy od tego sobie zaczynać układać peszle, żeby one były jako pierwsze tutaj wzdłuż ściany i dopiero będziemy dokładać te kolejne do pozostałych pokoi, żeby to było równo poukładane.
No i tak chyba będzie nam najwygodniej. No, musimy iść teraz po kolei. Może ktoś powie, że jest podwójna robota, że najpierw zrobiłam tak z przewodami, teraz peszle. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. <laughs> Nie mamy doświadczenia, że możemy się wypowiedzieć, co jest łatwiej, co jest trudniej zrobić. No ale mamy już po prostu docięte przewody i będziemy sobie teraz już tylko przeciągać te peszle. Skończyliśmy już przekładać przewody i peszle przez ten otwór, który Bartek przed chwilą robił. Wcale to nie było takie przed chwilą, ponieważ z tym się naprawdę sporo czasu schodzi. No i mamy tutaj dwa, cztery, sześć przewodów, które idą z dużej łazienki i z pralni. I one są tutaj już puszczone w peszlach. I w sumie nie było to takie proste, ponieważ no ten peszel jest mocno poskręcany, a żeby przez niego przełożyć przewód, no to albo e, korzystamy z tej żyłki, ale używanie tej żyłki, no to też wcale nie jest taka prosta sprawa, ponieważ e, ona jest tam wepchnięta, naprężona, trzeba złapać, zanim ucieknie ten przewód do środka, jak już ucieknie, no to już e, po ptakach. No i żeby on się nie urwał razem z przewodem, no to widzieliśmy gdzieś w internecie, na, na, na YouTubie u kogoś, że robią to w ten sposób, że nakuwają przewód, owijają tą żyłką i jeszcze taśmą izolacyjną to zabezpieczają, żeby ten przewód po prostu się nie rozłączył w, w środku w przewodzie. Więc raz robimy tak, jak się nam uda, a raz robimy tak, że już po prostu trzeba go wyciągnąć, jak, jak się urwie w środku i wpychać do środka ten przewód. Na krótkich odcinkach w miarę, w miarę, ale jak są długie odcinki, a to jest tak poskręcane, no to ni cholery to nie chce iść. Więc musimy sobie to rozprostowywać. Jedna osoba tak naprawdę prostuje ten peszel, a druga wpycha przewód. No i wtedy jako tako to przechodzi. A tak to to się po prostu zaczepia o, te, o ten peszel w środku, no i jest po prostu ciężko. Więc tak to wygląda w miejscu, gdzie już schodzimy na dół. Tutaj Bartek już to połączył tymi blaszkami, nie można powiedzieć, jak to, czy to się jakoś nazywa.
Dokładnie nie pamiętam, jak to się nazywa, ale jest to jakiś y, taśma taka stalowa do łączenia, do mocowania y, przewodów wentylacyjnych do ściany. I ona jest w rolce y, Nie mam tutaj tej rolki, dzisiaj zostawiłem. Rolka, nie wiem, dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów i sobie po prostu ucinam ją i na dwa kołki szybki montaż. Z jednej strony kołek, z drugiej strony kołek, yy, szóstką wiertłem. I bardzo się to sprawdza, podpatrzyłem na jakichś zdjęciach, na, na jakichś yy, filmach. No bo mam też takie, kupiłem plasticzki takie jak są do mocowania przewodów. No to tylko, że no niestety na jeden, dwa peszle to starcza, więc no to ile tutaj bym musiał dziur wywiercić, tak to dwie dziury i mamy wszystko złapane, więc to jest sto razy szybsze rozwiązanie i więc polecam.
No dobra, to chodźmy, może pokażmy z drugiej strony jeszcze, jak to wygląda. O, tutaj chyba leży to.
No tak, tutaj jest ta rolka. No tutaj w sumie idzie taka wiązka przewodów z dwóch pomieszczeń, z pralni i tutaj idzie też z tej łazienki. To w sumie idą zasilania i zasilania do światła i zasilania do gniazdek. I to w sumie tak naprawdę tyle. Tutaj jest troszeczkę więcej z pralni idzie, ponieważ zrobiliśmy w sumie według zaleceń wielu osób dwa oddzielne obwody zrobiliśmy na pralkę i na suszarkę.
Masakra. Tyle wam powiem. To jest chyba najgorszy etap elektryki, przynajmniej który ja robiłam. Te peszle to jest po prostu jedna wielka udręka. To tak brzmi, żeby przeciągnąć tylko przewód przez peszle. Um, ale to jest po prostu jakaś makabra. Bo ja, ja nie wiem. Nie wiem, jak to robią elektrycy.
Ej, Bartek do mnie dzwonił, jak mi idzie. Powiedziałam, że potrzebuję chyba jakichś proszków na uspokojenie. Wyobraźcie sobie, że jeden przewód, no okej, no to jest kawałek, tak? Czyli jeden pokój musimy obejść, około dziewięć dziesięć metrów korytarza, zakręcić do pokoju. czterdzieści minut. czterdzieści minut to robiłam. Przeciągałam przewód przez peszel. To jest po prostu niewyobrażalne. I po całym dniu wracasz do domu. Ile zrobiłaś? O, jeden pokój. <laughs> Nie, no, nie, no masakra po prostu. Co prawda ja, zanim zobaczycie ten film, już będę miała to skończone, ale jeżeli macie jakiś patent, który innym może uratować życie, no to po prostu podzielcie się nim w komentarzach. Przeciąganie przez tą żył, linką, tą żyłką przez peszel. Tak jak mówiłam na jakimś filmiku, widziałam, że oni to wbijają w, w przewód, tą końcówkę. Ja nie byłam w stanie tego przebić. Jakby ten przewód i, i ta otulina jest na tyle gruba, że ja nie byłam w stanie po prostu tego przebić, więc to owijałam przez o przewód yy, i taśmą. I okej, nie zrywało się, yy, nie gubił się ten przewód, ale pociągnąć to przez ten peszel, nie, ja nie wiem. Nie wiem, jak, może my mamy słabe peszle, może mamy słabe przewody, nie wiem, od czego to zależy, ale jest po prostu tragedia. Wyglądało to tak, że z jednej strony albo Bartek ciągnął, albo ja ciągnęłam, z drugiej strony druga osoba musiała prostować, układać ten peszel, żeby był równiuteńko, bo jak jest skręcony, to się nic nie zrobi. I pchała przewód. No i jako tako we dwoje to szło, ale jak jestem sama, to ni cholery po prostu. czterdzieści minut ciągnęłam ten przewód, żeby y, zrobić od początku do końca tak, jak powinno być. Więc zostałam zmuszona do zrobienia czegoś, czego pewnie nie powinnam robić. Yy, I pewnie dużo osób powie, że to trzeba było w ogóle <laughs> tego nie robić. Nie wiem. W każdym razie uznaliśmy z Bartkiem, że to jest w środku domu. Tutaj nie będzie wody, tutaj będzie jeszcze styropian yy, i tak dalej, więc yy, jest na tyle bezpieczny ten przewód, one nie są ponacinane w tych peszlach, że z nimi nie powinno się nic stać, więc po prostu tnę peszel na krótsze odcinki. Nie ciągnę tego tą cholerną żyłką, bo to nic nie daje, przynajmniej mi. Więc tnę na krótkie odcinki peszel i po kawałku go po prostu przepycham, przeciągam i krok po kroku idę. To, co będzie, tam, gdzie będzie przecięcie, po prostu wiążę to na samym końcu, już to zrobię, ale będę po prostu łapała izolacją, żeby to było po prostu zabezpieczone, nie, żeby nie było żadnej przerwy między peszlami, ale inaczej nie jestem w stanie tego zrobić. No niestety. To, ile się namęczyłam, to ile się nadenerwowałam, nie jestem w stanie Wam tego wrzucić tutaj, bo musiałabym to wypikać. E, więc robię to tak, jak robię, po prostu, żeby robota szła do przodu, żeby zrobić tego jak najwięcej e, i tyle. I żeby ten, żeby ten przewód był zabezpieczony peszlem, a to, że będzie sklejony w kilku miejscach, no wydaje mi się, że to większego znaczenia nie ma, ale niech się wypowią ci, niech się wypowiedzą ci, którzy już mają z tym doświadczenie. Tak to wygląda na ten moment. Możecie zauważyć, że mamy dwa rodzaje peszli. Te szare, one są grubsze i to jest średnica dwadzieścia pięć. Natomiast te czarne, one są troszkę cieńsze i mają dwudziestkę średnicę. Więc teoretycznie zamysł był taki, że te szare idą na kable, te co dwa wsadzamy do internetu, ten fioletowy i szary, i one idą tam dwa w środku. Natomiast te szare, grubsze peszle idą do przewodów, do gniazdka i włącznika. Natomiast na ten moment skończył nam się szary, więc tu jest niedokończony w ogóle. I w takim razie robię internet we wszystkich pokojach na razie. Czyli widzicie, tutaj jest nieskończone. Tu już teoretycznie jest wszystko poprzeprowadzane. No ale tu jeszcze powinna mieć przeprowadzone i tego nie zrobię, no bo skończył mi się ten peszel szerszy. Dlatego tu poszłam z internetem w tamtym kierunku i pójdę też tutaj. Tu jest potrzebny też, żeby go przeprowadzić. Nie mamy jakoś bardzo dużo tych przewodów, więc no, raczej się w tym nie pomylę. Mam te naklejki poopisywane w, w razie co, co jest w którym przewodzie. Porobię to. Następnym krokiem, jak już przełożę wszystkie peszle, będzie zamontowanie do ściany tych wszystkich przewodów. Czyli jak mamy tutaj porobione otwory na uchwyty, nie wiem, czy to jest ten, czy nie ten.
Ale będę sobie po prostu to przypinać tutaj, układać już tak idealnie później te peszle. Jak już będę miała idealnie ułożone peszle na ziemi, no to wtedy będę je ze sobą łączyć, żeby już tak leżały, jak mają leżeć. Więc tak to wygląda. No tak jak mówiłam, schodzi się z tym strasznie, strasznie dużo. Na szczęście tyle tego jest tylko na piętrze. Na parterze już mamy bardziej otwartą przestrzeń, więc będzie tego troszkę, troszkę mniej. W końcu nadszedł ten moment. Skończyłam rozkładanie peszli. Dopiero peszli, tak. Zeszło się z tym zdecydowanie za długo. Na razie jest pierdzielnik. Kable jeszcze leżą. Nic nie jest powsadzane, ale przynajmniej peszle są rozłożone. I teraz w końcu <laughs> będę mogła to poukładać i pomocować do podłogi. Tak jak już to Bartek pokazywał. Więc muszę teraz ogarnąć ten bałagan. I tak wiem, co jest do czego, żeby nie było. <laughs> Idzie to zrobić naprawdę. Pomimo to, że tu jest taki, taka ilość tych peszli, to jest to do, do zrobienia. Namęczyłam się, no ale jest zrobione. No, to jest najważniejsze. Jest odhaczona kolejna, od, kolejna robota. Więc miejmy nadzieję, że dokończę szybko już to mocowanie i będę brała się już za układanie styropianu.
Dobra, pokażę Wam, ile udało mi się zrobić w ciągu kilku dni. I naprawdę ja tu spędziłam kilka dni. Co prawda to były dni po kilka godzin, nie całe dni e, roboty. No ale schodzi się, jeżeli robi się to e, w pojedynkę. Więc e, no już mogliście zobaczyć wcześniej, że po prostu tu mamy dużą ilość tych peszli z przewodami. I łączyłam to na początku tymi blaszkami. Jak się jest dużo przewodów, no to one mocno, no jest taki luz mocny jednak, nie trzyma to dobrze, więc jeszcze musiałam dodatkowo łapać mniejsze ilości, żeby to się lepiej trzymało, żeby się nie podnosiły te przewody, więc jest tego trochę więcej, trochę mniej w niektórych miejscach.
Ale musiałam tak to zrobić. Będzie pewnie trochę mrygał obraz z racji tego, że musiałam sobie tutaj już doświetlić, bo już jest trochę ciemno. No ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tego pomieszczenia, czyli garderoby, nie zrobiłam. Będzie to już, nie będę Wam już tego pokazywać, trudno. To jest wszędzie to samo zrobione, tak? Czyli idziemy sobie przewodami. I w tym miejscu skończyły mi się kołki do szybkiego montażu, więc zmieniłam blaszki na takie plastiki, które Bartek kupił. To jest coś takiego. Tu jest opcja podwójna. To jest uchwyt szybkiego montażu hakowy, bis, czyli to jest podwójny. Jak nie ma tego dopisku bis, to są wtedy pojedyncze. I tak, to trzyma zdecydowanie lepiej. Da się fajnie ten peszel naprężyć, wyrównać. No natomiast widzicie, no musiałam tylko po dwa łapać, więc jest troszeczkę więcej roboty z wierceniem otworów. I druga rzecz, że te przewody nie leżą tak blisko siebie, no tylko się robią po prostu między nimi odstępy, tak? Więc no plusy i minusy jednej i drugiej metody są, więc tutaj poleciałam tymi podwójnymi. Później kupiłam już <laughs> następnego dnia te kołki do szybkiego montażu i znowu zaczęłam używać tych blaszek. No i tak jak tu widzicie naszą sypialnię, jak były trzy przewody, no to musiałam użyć blaszki, no bo nie mamy potrójnego tego plastiku, ale jak już przechodziłam na pojedynczy, to używałam tych plastikowych uchwytów. Tu idzie przewód do łazienki, tu jest taki rzucony wzdłuż, który będzie łączony tutaj, bo będziemy mieć grzejnik. No, tu idzie do oświetlenia, do telewizora, internet. Więc jeszcze to będzie musiało być pomontowane na uchwyty do ściany. Tutaj też idzie. No i dalej pozostałe dwa pomieszczenia. W tym miejscu się rozdziela na dwa pokoje. No i wchodzimy do jednego pokoju i tutaj tak samo mamy. Tu dochodzi oświetlenie i do gniazdka. Tu dochodzi do gniazdka. I tutaj z racji tego, że akurat Bartkowi się nie chciało już kuć w suficie, no to puścił podłogą oświetlenie. I tutaj przez środek pokoju idzie internet. No i pokój ten drugi wygląda praktycznie tak samo. To jest odbicie lustrzane. Też mamy internet puszczony podłogą.
I gniazdko razem z włącznikiem przy wejściu. To już zrobiliśmy na samym początku, czyli pralnia. Tu jest podłączenie do suszarki i do pralki. No i łazienka. No więc tak to wygląda. Tu na piętrze mogliśmy używać tych uchwytów, kołków. Na parterze już tego nie będziemy mogli robić z racji tego, że tam jest rozłożona papa, no i nie chcemy jej dziurawić, nie? Więc na parterze będziemy po prostu musieli w styropianie żłobić i wsadzać peszel w styropian, pierwszą warstwę styropianu. A tutaj kolejnym krokiem będzie dosunięcie pierwszej warstwy styropianu cztery centymetry na równo do tego styropia-, do tych peszli, a już kolejna warstwa styropianu będzie nam zakrywała te peszle. No i tyle. Na tym kończymy i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki, cześć.